Ho, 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 z tej strony Mikołaj Mateusz, a to film, w którym będę chciał wam podziękować za to, że jest was już ze mną ponad 100 tysięcy. To jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo, ale więcej o tym powiem za chwilę. Teraz jedna z ważniejszych rzeczy. Dużo osób pytało mnie: Mati, czy zrobisz jakiś konkurs z tej okazji? Czy zrobisz jakiś giveaway, czy cokolwiek z okazji tego, że jest już na 100 tysięcy? Mówiłem sobie, tak, zrobię, o ile się uda. I udało się, ludzie, udało się. Razem z firmą Diablo Chairs organizuję konkurs. O tak, główną nagrodą jest krzesło, jest moja broda, krzesło Diablo XI. Warte 800 zł. Więc ludzie, to nie są już przelewki. Drugą nagrodą jest GTA, zafundowane przez Mateusza. Nie chodzi o mnie, o takiego mojego kolegę, za któremu serdecznie za to dziękuję, Mati. Pewnie jesteście ciekawi, co trzeba w tym konkursie zrobić. A więc najważniejsza rzecz. Wbijacie na linki w opisie. Jest to tak. Po pierwsze, lajkujecie 3 fanpage. Lajkujecie mój fanpage, czyli Mattyniu, fanpage Diablo Chairs i fanpage Domator24. Na moim fanpage'u znajdziecie posta, w którym jest jedno proste pytanie. W jaki sposób spędzicie święta, mając krzesło od Diablo Chairs? Konkurs trwa do 24 grudnia i o północy są zamykane wszelkie, że tak powiem, komentarze. Już nie będą one brane pod uwagę, jeżeli napiszecie po północy 24, to już się nie liczy. Jeżeli to będzie 25, nic się nie liczy. 24, północ, to jest maks. Po godzinie 15 dnia następnego, czyli 25 grudnia, ja wszelkie wyniki udostępnię na swoim fanpage'u. Dowiecie się, kto wygrał, więc jedna, a raczej dwie osoby z was będą miały nie lada niespodziankę, bo jedna osoba wygra krzesło, a druga osoba wygra GTA 5 na Steam. Tak więc tyle słów o konkursie. Jeszcze raz zapraszam na wszelkie fanpage lajkować, bo inaczej nie będziecie brani pod uwagę. To jest bardzo ważne. Bardzo ważne. Okej, wszelkie sponsorowane rzeczy zostały już zakończone, więc teraz mogę powiedzieć o tym, co leży mi na serduszku. Mianowicie, ludziki moje drogie, jest już was ze mną 100 tysięcy. To jest dużo, to jest bardzo dużo. Jakiś czas temu, mniej więcej w listopadzie, może we wrześniu, albo w październiku, jakoś tak, na przełomie tych 3 miesięcy, postanowiłem sobie, że do końca roku chcę wbić 75 tysięcy subskrypcji. To, co się stało w grudniu i w listopadzie, rozwaliło mi łeb na fragmenty. Gdzieś tam kawałek mojego ucha leży, tam gdzieś noga. No nie wiem, sam do końca nie wiem, co się stało. W tym momencie jest was 104 tysiące. To wszystko zapierdziela jak Jak roller coaster. I spełniłem swoje, można powiedzieć, marzenie, bo no tak, chyba to jest marzenie każdego youtubera, żeby osiągnąć ten pułap, osiągnąć 100 tysięcy widzów, bo to jest naprawdę, to nie jest już 5 osób, to nie jest 500, a to jest 100 tysięcy. Wyobraźcie sobie 100 tysięcy ludzi w jednym miejscu. To jest dużo! Ludzie, to jest bardzo dużo. Może nie wyglądam na taką osobę, ale naprawdę wy chyba nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak wiele szczęścia i radości daje mi ten kanał. I ogólnie wszystko z nim związane. Grupa, streamy, to wszystko jest dla mnie niesamowicie ważne i naprawdę ja bez tego bym się zanudził na śmierć. Co bym mógł robić? Mógłbym studiować, mógłbym się spotykać ze znajomymi i brzmi normalnie, brzmi wszystko jak życie normalnego człowieka, nie? Ale nie miałbym takiego hobby, które sprawia mi dużo przyjemności. W te rzeczy cały czas się w czymś kształcę, w czymś się uczę, w czymś staję się lepszy i to jest naprawdę niesamowite. Tyle, ile ludzi poznaję dzięki temu, to jest aż niesamowite. Aż się zacząłem jąkać. Zazwyczaj się nie jąkam, a teraz trochę się zacząłem <laughs> jąkać. No więc tak, ludzie. Ja chyba nie będę już tutaj więcej mówił. Dziś będzie jeszcze stream. Gdzieś w godzinach 18-19, na którego zapraszam. Już teraz. Bądźcie gotowi. I tyle, ludzie. Dziękuję. Jeszcze raz. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.